Waleczny Macbeth, obnażonym mieczem, mokrym od świeżej, parującej krwi, w gęstwinie zbrojnych wyrąbał przesiekę, by dopaść łotra i bez ceregieli rozpruł mu kadłub od gardła do pępka.
Witaj, Macbecie, wodzu hrabstwa Glamis.
Witaj, Macbecie, wodzu hrabstwa Kawdor.
Witaj, Macbecie, przyszły królu Szkocji.
Zleczcie się, duchy, które wykarmiacie w mózgach zbrodnicze plany. Weźcie precz moją kobiecą naturę, a w zamian niechaj wypełni mnie od stóp do głów najzajadlejsze okrucieństwo.
Któż by się zawahał? Któż by hamował poryw serca, jeśli serce przepełnia ból po stracie kogoś tak mu drogiego?
Zstąp nocy. Ty, która zszywasz nam powieki, przesłoń wrażliwe i pełne litości oko dnia dłonią skąpaną we krwi i niewidzialną potrzyj na kawałki!
Panko, powiadasz, niczym mi nie grozi.
Całkiem niegroźnie leży w rowie, pan jest 20 razy chlaśnięty sztyletem. Z tych ran najlżejsza byłaby śmiertelną.
Dzięki choć za to.
Bądź krwawy, krnąbrny, niepokorny. Władza człowieka niech ci drogi nie zagradza, bo nikt z tych, których zrodziła kobieta, nie zrani i nie uśmierci Macbetha.
Przeklęta plamo, precz, precz powiadam. Pierwsza, druga. Tak, czas działać, trzeba to zrobić teraz.
Szkocja, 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 Szkocja!
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak nam dopomóż Bóg!